Cześć, witajcie, z tej strony The Camper kropka P L i was w odcinku, w którym wam powie, e, powiem, e, jakie będę miał skiny niedługo do C S A. Niedługo, tak około dwóch tygodni, ponieważ już mam konto doładowane, e, zostało mi jeszcze troszeczkę z reszty skrzynek. E, a dokładnie okazało się, że mam jednak troszeczkę więcej tych pieniążków, bo jeszcze tam miałem resztę Space of Carty i troszeczkę się z trzech Space of Card i troszeczkę się to uzbierało. Ym, ogólnie mam mój stan konta to jest siedem euro i sześćdziesiąt pięć centów. Słuchajcie, teraz wam się gdzieś powinno wyświetlić, ym, ile, ym, zapłacę, około, na, mniej zapłacę, bo ceny wam będę pisał troszeczkę w zaokrągleniu, powiększeniu. Zapłacę około tej tutaj ceny, która wam się gdzieś tutaj na pewno wyświetla. Słuchajcie, ja tutaj mam, y, kartkę, na której mam wszystkie skiny napisane i wszystkie skiny wam tutaj powiem, jakie będę miał. Ogólnie to wszystkie skiny, jakie mam, jakie ceny do niej napisałem, to są skiny o jakości mm, lekko używane. I takie będę właśnie kupował. E, słuchajcie, nie, jeden pistolet będzie tylko przetestowany w boju, ale tak to nic, nic poza tym. A więc tak, od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie od trzech pistoletów, e, moich zresztą ulubionych pistoletów, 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 jak to woli. Słuchajcie, moim najbardziej ulubionym, moim najbardziej ulubionym pistoletem, e, jest P dwieście pięćdziesiąt. E, następnie, e, jest Glock osiemnaście, a na trzecim miejscu stawiam U S P S. Mhm. I to są takie trzy moje typy ulubionych pistoletów. Właśnie tak. I mm, może najpierw zacznę od Glocka, później U S P i na końcu P dwieście pięćdziesiąt, e, jeżeli chodzi o skiny. A więc tak, do Glocka chciałbym ten skin. Właśnie tak, gdzieś wam się tutaj wyświetli zaraz albo już jest. Ym, Glock osiemnaście, Start Track, palnik, mm, Bunsena, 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 palnik Bunsena. Ym, cena to jest jeden euro i dziesięć centów. Też wam się gdzieś powinno pokazać. Jest to bardzo fajny skin, który bardzo ciekawie wygląda. E, przede wszystkim podoba mi się w nim ten kolor. Ten niebieski to nie jest taki typowo niebieski, on jest taki podchodzący pod turkus, coś takiego. Słuchajcie, ja kartkę sobie wyrwę, bo ja to mam w takim brudnopisie napisane skiny.
I będzie łatwiej czytać po prostu. Ok. Ok, no i gdzieś wam się powinien teraz wyświetlać ten cały Glock. Ok, a więc skin numer dwa, czyli też, też pistolet. Tych skinów ogólnie będzie trzy, pięć. pięć skinów i za nie dam siedem sześćdziesiąt około euro. Ok, drugi skin to jest U S P S StatTrak Moment Siły. Skin jest bardzo popularny w Counter-Strike'u Global Offensive, ma go bardzo dużo osób, lecz ym, to nie zmienia faktu, że uwiódł mnie tym, że ma taki, no, coś ma w sobie, jest taki jakby mm, nienaturalny, o, tak bym powiedział, bo ten Glock to jeszcze może, może taki być, ale tamten jest taki nienaturalny, jakby kosmi-, kosmiczny, trochę mi Star Warsy przypomina, chociaż że ich nie lubię, ale, ale on jest ładny. Słuchajcie, on kosztuje oczywiście też w StatTraku. Powinien wam się pokazać obrazek. Pokażę wam się obrazek e, tego U S P K S e, Moment siły, albo bez StatTraku wam się pokażę, bo nigdzie nie mogłem znaleźć, albo wam się pokażę w StatTraku, ale z naklejkami, bo nie mogłem znaleźć bez naklejek e, nigdzie na internecie. Moment siły. On kosztuje euro osiemdziesiąt. E, no, gdzieś wam to też na pewno piszę. A więc, no skin mi się, tak jak już mówię, podoba. Uwiódł mnie tym, że jest taki troszeczkę kosmiczny. Następnym pistoletem będzie, yy, no i tamte poprzednie dwa skiny były lekko używane. Następnym skinem będzie P dwieście pięćdziesiąt w StatTraku Supernova. Jest to mój ulubiony pistolet. Jest to, no, kocham nim strzelać i bardzo bym się cieszył, gdyby, tak jak właśnie mówiłem, będzie w StatTraku. No, chciałbym sobie patrzeć, ile killi już będę miał i w ogóle jest on śliczny, wygląda tak jak taka, no sami widzicie zresztą, wygląda tak jak jakaś galaktyka, coś w tym stylu i nie będę go oszpecał żadnymi naklejkami, bo to jest moim zdaniem aż szpetne, żeby ten piękny pistolet oszpecać. Moim zdaniem on powinien należeć do czerwonych, ale chyba do niebieskich albo do fioletowych należy, a więc no, on mi się bardzo podoba. Polecam go kupować. On to jest przetestowany w boju, taka jakość, i on kosztuje euro trzydzieści, a więc nie jest aż tak strasznie drogi. Ze StatTrakiem mówię, bo, bo patrzę oczywiście ze StatTrakiem. No, napatrzyli się już chyba na niego dosyć. Słuchajcie, e, następnym skinem to, następne dwa skiny to będą karabiny. E, są one dwa. Jest A K i jest M cztery. Słuchajcie, A K czterdzieści siedem StatTrak elitarny. Teraz wam się gdzieś powinno wyświetlić, albo się prędzej, albo się teraz wyświetliło. Jego skin. Wiecie co? Wydaje mi się, że to jest taki skin, który ma takie mm, Nie powiem tutaj Galaktykę, nie powiem na pewno też Star Warsy, jest on taki bardziej, yy, bym powiedział, abstrakcyjno-wojenny, ponieważ nikt na wojnie nie ma czarnego kałacha, ale on, on jest taki fajny, podoba mi się bardzo. A w ogóle szczególnie mi się podoba, jak ma jakieś naklejki typu na przykład Virtus Pro, bo to jest moja ulubiona drużyna. No. Ogólnie, no, Virtusa Pro, gdybym miał naklejkę, to bym na pewno na tego kałacha naczepił. No wiecie co, nie umiem o nim nic takiego powiedzieć, po prostu mi się podoba. Ma go strasznie dużo osób i to jest jeden z najbardziej uczęszczanych skinów do Akacza. Jest on bardzo tani, bo w Start Tracku kosztuje dwa euro, a więc nie jest drogi. No, no nie wiem, mi się podoba. Nie wiem jak wam, możecie zostawić opinię. Okej, następnym, następną bronią, już ostatnią, em, chciałbym mieć M cztery A jeden S. Krwawy Tygrys. Słuchajcie, on już jest bez Star Traku, ponieważ patrzyłem na ceny ze Star Trakiem, bym powiedział tylko wow. Nie starczyłoby mi pieniążków, ponieważ mam tylko siedem euro sześćdziesiąt pięć centów, a więc słabo i w ogóle tak troszeczkę by było. No nie wiem, wszystkie bronie bym miał ze Star Trakiem, tylko ta jedna jest bez Star Traku. Kosztuje ona euro czterdzieści, jak widać. No nie wiem, podoba mi się po prostu, fajny jest. Y, może powiem wam tak, mm, chcę go nie tylko dlatego, że mi się podoba, ale mało osób go ma i to mnie bardzo w nim zadowala, że mało go osób go ma i w ogóle jest fajny boom, headshot i w ogóle ładny jest. No, słuchajcie, co tutaj więcej mówić, już odcinek trwa osiem minut, a więc nie wiem, czy cokolwiek jeszcze tutaj gęgać na temat moich skinów. Jeżeli chodzi o gdzie kupuję skiny, skiny kupuję oczywiście na Steamie. E, niedługo sobie je kupię. Jeszcze nie, nie teraz, bo musi mi się odblokować tam takie coś, żeby kupować można było. No. I kupię sobie to, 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 to i wszystko już będzie fajnie, ładnie. I to takie główne bronie, które używam, bo to są e, takich pięć broni, które kocham używać. I zazwyczaj, jeżeli gdzieś widzicie kampera na jakimś deathmatchu, e, na Silverach dwa, znaczy jeżeli widzicie gdzieś na jakimś turniejowym, na Silverach dwa, na Silverach trzy, na Silverach jeden, e, to na pewno jestem ja, ale jeszcze jedno, e, jeżeli chcecie mnie, nie obserwować, to jak najbardziej zapraszam do obserwowania moich turniejówek i, i wtedy, e, wtedy będziecie mogli zauważyć te przecudowne skiny i jakimi broniami najczęściej strzelam. Powiem wam tak, jakie bronie według mnie są nubiarskie, którymi nie warto strzelać, bo po prostu was nawet mogą wyzywać, ale no nie o to chodzi, że nie ma skilla, bo te bronie mają skilla. To trzeba umieć do nich strzelać, ale niektóre są naprawdę głupie. To jest A U G.
Okej, już jestem z powrotem, bo mi ktoś wbił do pokoju. E, moim zdaniem te lamerskie bronie to są tak. A U G, S G czy jakoś tak? No nie znam tych broni, bo nie umiem strzelam. E, na pewno, no na pewno to takie auto, autosnajperki. Obydwie, no. Słuchajcie, to jest już wam wszystko do powiedzenia. Mam nadzieję, że skiny wam się podobały. Jeszcze raz wam to tutaj wyświetlę, ile wszystkie skiny kosztowały, żebyście mieli do tego wgląd. Oczywiście na Steamie je kupujecie. Jeżeli nie będziecie wiedzieli jak, to ja zrobię na pewno poradnik dla was, ale, ale to już chyba będzie wszystko. Aha, słuchajcie. Jedna osoba pytała się mnie, jeden mój widz, czy be, nawet chyba dwa, dwojga, ale dokładnie nie wiem, czy będę nagrywał z Counter Strike'a Global Offensive turniejowe i w ogóle czy będę nagrywał Counter Strike'a. Słuchajcie, sprawa wygląda troszeczkę ciemno, bo chodzi o to, mój komputer, jak sami wiecie, bo już się tym chwaliłem, mój komputer jest słaby. Mój komputer jest taki nubiarski, że to jest masakra, no szkoda gadać. Jak w stałym depie gram na niskiej grafice, to trzeba kupić kartę graficzną, ale to nie o to chodzi. Niedługo będzie mój komputer dawany do informatyka, żeby go troszeczkę podrasował, bym powiedział. Wtedy może nagram tego Counter Strike'a. Bo jak teraz próbowałem nagrywać, no ciął się, no. Może nie jakoś tak strasznie się ciął, no ale chyba jeżeli sami gracie w Counter Strike'a, to wiecie, że chociaż jakieś małe lagi są tragiczne. Uwierzcie mi i zaufajcie mi, jeżeli stanie się coś lepszego z tym komputerem, to na pewno nagram. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że e, nie wiem, cieszycie się, że wam pokazałem, co, bym, co będę miał. Więc dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, pa i na razie.